Kompleksy. Obecnie wszyscy już wiedzą, że ludzie mają kompleksy. Jednak fakt, że to kompleksy mogą nas posiąść, nie jest powszechnie znany, choć teoretycznie ma to znacznie większe znaczenie. Istnienie kompleksów budzi poważne wątpliwości co do naiwnego założenia o jedności świadomości, którą utożsamia się z psychiką, oraz o supremacji woli. Z każdą konstelacją kompleksu wiąże się zaburzony stan świadomości. Jedność świadomości zostaje zakłócona, a intencje woli utrudnione lub uniemożliwione. Carl Gustav Jung, Dynamika nieświadomości, Dzieła zebrane, tom 8, paragraf 31. Kompleks to kluczowe pojęcie w psychologii Junga. Na tyle istotne, że do lat 40. psychologia jungowska nazywana była także psychologią kompleksową. Po pierwsze, kompleks oznacza tutaj pewną złożoność, podobnie gdy mamy do czynienia z kompleksem budynków, kompleksem zbrojeniowym czy kompleksowym zagadnieniem. Po drugie, jest to część osobna, autonomiczna i co najważniejsze, naładowana lub zabarwiona uczuciami, zarówno tak zwanymi pozytywnymi, jak tak zwanymi negatywnymi. Psychika człowieka składa się z wielu, często niezależnych i nieświadomych części, a są nimi właśnie autonomiczne kompleksy. A oto wiersz. Gościniec. Oto człowiek jest niczym gościniec, dokąd każdego poranka ktoś nowy przybywa. Radość, przygnębienie, słabość. Czasem przebłysk świadomości, jak niespodziewany gość. Witamy, prosimy, niech wszyscy się cieszą. Nawet gdy jest to grupka smutków, która gwałtem wymiata domostwo ze wszystkich sprzętów, to jednak traktuj godziwie każdy z nich. Być może wniosą oczyszczenie, by przyjąć jakąś nową rozkosz. Mroczna myśl, hańba, niegodziwość, witaj je w progu z uśmiechem i zapraszaj do środka. Bądź wdzięczny, ktokolwiek się pojawi, bo każdy z nich został wysłany jako twój przewodnik stamtąd.
Z Essential Rumi, XIII wiek naszej ery. W codziennej rutynie i zabieganiu wydaje się nam, że jesteśmy panami, paniami we własnym domu. W rzeczywistości rzadko tak bywa. Raczej wynajmujemy mieszkanie lub dom na naszą siedzibę. Symbol domu jest jednym z trafniejszych obrazów psychiki człowieka. Mamy tutaj wiele pomieszczeń. Są pokoje, jest kuchnia, parter, piwnice, wyższe piętra i strych. Ściany, sufit i podłoga to jego granice. Wydaje nam się, że możemy w domu robić, co nam się podoba. Jednak zdarza się, że trafiamy na zamknięte, nigdy nieużywane pomieszczenia, a kiedy otwieramy drzwi, to obraz tego, co spotykamy w tym pomieszczeniu, budzi nasze zaskoczenie i zdumienie. Jung na początku swojej pracy w klinice psychiatrii Uniwersytetu Curyskiego, klinika Burghölzli, razem z innymi naukowcami i lekarzami opracował test skojarzeń słownych, który pozwalał odkryć najważniejsze, a właściwie najsilniejsze w danym okresie życia kompleksy skrywające się w nieświadomości. Oprócz testu Jung i koledzy z kliniki mierzyli galwanometrem zmiany oporności skóry, rytm oddechu, częstotliwość bicia serca i podobne parametry, które zmieniały się z chwilą, gdy uaktywniał się jakiś kompleks. Można stwierdzić, że Jung był pionierem medycyny psychosomatycznej oraz jednym z pierwszych badaczy wzajemnych związków psychiki i ciała. Jung opublikował opis metody skojarzeń w American Journal of Psychology w 1910 roku. W trakcie przeprowadzania testu skojarzeń słownych lekarz i pacjent siedzieli naprzeciw siebie, a lekarz odczytywał listę 100 słów. Słysząc każde z nich, pacjent miał powiedzieć pierwsze skojarzenie lub słowo, które przychodziło mu do głowy. W artykule Jung instruuje: pacjent musi starać się nigdy nie zwlekać z mówieniem i starać się być niezwykle szczerym, odpowiadając o wszystkim, o czym myśli, niezależnie od tego, jak mogłoby się to wydawać zawstydzające, dziwne lub przypadkowe. Testy i badania prowadzone w klinice przekonały Junga i jego współpracowników, że wpadli na niezwykle prostą, ale wysoce skuteczną metodę odkrywania części, które zwykle ukryte są w nieświadomości. Pacjenci, którzy w zwykłej rozmowie nie zrobiliby żadnych aluzji do pewnych tematów lub obaw, podczas sesji skojarzeń słownych szybko ujawniali krytyczne aspekty psyche. Idea polega na tym, że pacjent, znajdując się pod presją szybkiej reakcji, działa bez zastanowienia, przez co ujawniają się treści z obszaru nieświadomości, a nie z racjonalnej części umysłu.
80 lat później neurobiolog Louis Cozolino odkrył, że trudne emocjonalnie doświadczenia zapisują się w naszym mózgu jeszcze zanim zostaną opisane słowami. W sytuacjach silnego stresu lub traumatycznych wydarzeń mózg zalewa kortyzol, przez co omijana jest świadomość i ciało pamięta, a dokładniej emocje ciała migdałowate i hipokamp. Później w podobnych sytuacjach reagujemy automatycznie na podobne, co ma sens ewolucyjny, gdyż dzięki temu jesteśmy szybsi w reakcjach. Uruchamia się lub reaktywuje jeden z wzorców z przeszłości, czyli kompleks, z energetyzującymi emocjami. Cozolino obliczył, że tego rodzaju pamięć działa pół sekundy szybciej niż świadomość. Jednak sytuacje społeczne to nie dżungla i w warunkach współczesnych reakcje automatycznie uruchamiane przez kompleksy często są nieadekwatne lub oraz nadmiarowe. W opisywanym teście Jung używał 100 słów. Chociaż niektóre z proponowanych określeń mogą nieść duży ładunek emocjonalny, jak zły, znieważony, martwy i tym podobne, to większość jest raczej przyziemna. Sól, okno, głowa. W cytowanej publikacji Jung pisze: Po zakończeniu eksperymentu najpierw przyglądam się ogólnemu przebiegowi czasów reakcji. Dłuższy czas oznacza, że pacjent z ledwością może się przystosować, że jego funkcje psychiczne przebiegają w warunkach wyraźnych wewnętrznych tarć z oporami. Tam, gdzie panowało najdłuższe milczenie, kryły się najgłębsze konflikty i nerwice. Wspomniane konflikty i nerwice to właśnie najsilniejsze z kompleksów. Jeszcze 50 lat temu początkujący analitycy na wstępie szkolenia w Instytucie Junga robili sobie nawzajem w parach taki właśnie test. Często wiązało się to ze wstydem, zdziwieniem, zaskoczeniem i tym podobne. Dzięki temu mieli dostęp do wspaniałego, choć surowego jeszcze materiału w pracy nad sobą. Na prowadzonych przeze mnie zajęciach porównuję psychikę do podgrzewanego kociołka między innymi, albo garnka z zupą, w której pływają warzywa lub same ziemniaczki. To warzywo, które akurat znajduje się na powierzchni w danym momencie, najczęściej jest to nasze ego, znajduje się najbliżej świadomości. Czasami pod wpływem bulgotania lub zwiększonej temperatury albo ciśnienia na powierzchnię wypływają inne niż zwykle warzywa, na przykład wielki ziemniak czy cebula. Wówczas ten ziemniak okazuje się kompleksem o największej mocy lub energii i można powiedzieć, że staje się chwilowo zarządcą, panem lub administratorem naszego domu.
Zwiększenie temperatury naszego kociołka i silniejsze bulgotanie wiąże się z emocją lub impulsem uruchamiającym silne uczucia albo nawet afekt, które zawsze są powiązane z kompleksem i zmierzalną cielesną reakcją fizjologiczną. Kompleksy to fragmenty psyche, które oddzieliły się pod wpływem traumatycznych doświadczeń lub pewnych niespójnych tendencji. Jak dowodzą eksperymenty skojarzeniowe, kompleksy zakłócają intencje woli i zaburzają świadome działanie, powodują kłopoty z pamięcią oraz blokady w przepływie skojarzeń. Pojawiają się i znikają zgodnie z własnymi prawami. Mogą chwilowo zawładnąć świadomością lub w nieświadomy sposób wpływać na mowę i działanie. Jednym słowem, kompleksy zachowują się jak niezależne istoty. Jung, Dynamika nieświadomości, Dzieła zebrane, tom 8, paragraf 201. Porównywana wcześniej do domu z licznymi pokojami i poziomami psychika nie jest jednorodnym monolitem, lecz sumą licznych części, z których najbliżej świadomości jest ego, będąc centralnym kompleksem w polu świadomości. Ego również jest pewną złożonością, składającą się z jeszcze mniejszych części. Można w uproszczeniu powiedzieć, że psychika każdej osoby podobna jest strukturze materii dowolnego obiektu, w tym człowieka oczywiście, która składa się z atomów, na które składają się mniejsze elektrony, protony i neutrony, które składają się z jeszcze mniejszych cząsteczek, które składają się z potencjałów i pól będących zarówno materią, jak i energią. Aktywacja kompleksu jest zawsze naznaczona obecnością jakiejś silnej emocji, czy to miłości, czy nienawiści, radości, gniewu lub jakiejkolwiek innej. Jesteśmy kompleksowymi istotami, co oznacza, że wszyscy reagujemy emocjonalnie, gdy naciśnie się właściwy przycisk. Lub patrząc z drugiej strony, reakcja emocjonalna oznacza, że uformował się, w nawiasie konstelował, kompleks. Kiedy kompleks się aktywuje, nie możemy myśleć jasno i prawie nie wiemy, co czujemy. Mówimy i działamy zgodnie z nakazami kompleksu, a kiedy jego działanie się kończy, zastanawiamy się, co przejęło kontrolę. Daryl Sharp, Digesting Jung, Food for the Journey, strona 10. Inner City Books, Toronto, Kanada, 2001.
<clears throat> Również i cień nie jest strukturą jednorodną, lecz podobnie jak cała nieświadomość składa się z licznych elementów, zasadniczo z kompleksów właśnie. Jednak zanim ruszymy dalej w stronę cienia, poznajmy koleżankę ego, czyli personę. Persona w języku greckim oznacza maskę. Jest to społeczny obraz osoby lub kreacja, którą przywdziewam w różnych społecznych sytuacjach, aby wyrazić lub raczej przedstawić siebie oraz wchodzić w interakcję z innymi. Persona jest bliska ego i współdziała z tą częścią, ale nie jest tożsama z ego. Załóżmy, że jestem lekarzem. Po przyjściu do pracy wkładam fartuch, zasiadam na właściwym krześle czy fotelu i prezentuję klasyczny przykład persony. Wszystkie osoby korzystające z jednolitych ubrań służbowych, oczywiście na czele z mundurowymi jak policjantka, strażak, pilot czy żołnierz, inaczej funkcjonują w swoim mundurze i w związanym z nim obszarze bądź środowisku niż bez munduru. Tak więc wszelkie mundury i podobne przebrania są trafnymi obrazami persony. Można by stwierdzić, że persona to zewnętrzne obrazy naszego ja, z jakimi się chwilowo i w miarę świadomie utożsamiamy w relacji z i do innych. Najczęściej to właśnie persona ubiera nas, kiedy rano wybieramy rzeczy z szafy lub przebieramy się do wyjścia. W nawiasie. Uwaga, ale już nie na bal przebierańców albo na inną maskaradę, gdyż tam najczęściej ubiera nas cień. Cień jest tym wszystkim, czego nie widzę, nie dostrzegam, a czasem nawet nie wiem o tym, że nie wiem o jakimś aspekcie cienia. Podobnie nieświadomość. Z samej definicji jest nieświadoma, w związku z czym z poziomu świadomego ego nie wiemy, co pływa w jej głębinach, ponieważ znajdujemy się na powierzchni albo na wspomnianej wcześniej wyspie. Jung czasem lakonicznie powiadał, że cień jest wszystkim, czym nie chcesz być. Obszar cienia jako część nieświadomości charakteryzuje się tym, że nie można tam dotrzeć świadomie, tak jak nie można bez lustra zobaczyć własnych pleców czy własnego oka. Z punktu widzenia ego cień jest rodzajem alter ego. Jest odwrotną stroną monety, ciemną stroną księżyca itd., itd. Wspomnijmy jeszcze o aspekcie płci, z jaką dana osoba się utożsamia. Na przykład, gdy ktoś jest mężczyzną, to w jungowskiej koncepcji człowieka i psyche jako dopełnienie lub kompensacja w obszarze nieświadomości znajdzie się jego kobieca czy żeńska część, którą Jung nazwał animą. Osobę, która najbardziej utożsamia się jako kobieta, w nieświadomości będzie dopełniać część lub zasada męska, zwana animusem.
Dla naszej pracy z cieniem warto pamiętać o personie, animie i animusie, ponieważ te archetypy również wpływają na życie oraz reakcje człowieka i bywają mylone z cieniem, szczególnie w bliskich relacjach miłosnych. Jednak to praca z cieniem jest pierwszym etapem indywiduacji oraz konfrontacji z nieświadomością, niezależnie od płci, płynności i tożsamości płciowej danej osoby. Trzeba także podkreślić, że w nieświadomości nic nie jest etapowe czy linearne. Dosyć dużo różności się ze sobą miesza i rzadko kiedy zmierzamy krok za krokiem lub etapami. Wiele zależy od cech danej osoby i dlatego Jung nie opracował metodologii czy procedur mówiących, co i jak po kolei należy wykonać. Jeśli przejrzeć dzieła zebrane Junga, to bez trudu znaleźlibyśmy ponad 20 definicji cienia, które troszeczkę się różnią między sobą i zapewne nie mniej niż 20 definicji pojęcia kompleks. Ta mnogość wynika z dynamiki nieświadomości, która jest nielinearna, nieograniczona czasem ani przestrzenią. Nielinearność tej książki też obrazuje pewien chaos lub zygzakowanie tej jej twórcy i celowo nie została wyprostowana czy uporządkowana. W pozycji Człowiek i jego symbole Marie-Louise von Franz pisze: wielu ludzi krytykowało podejście Junga za to, że nie prezentował systematycznie materiału dotyczącego psychiki. Ale krytycy ci zapomnieli, że sam materiał jest żywym doświadczeniem naładowanym emocją, w naturalny sposób irracjonalnym, podlegającym ciągłej zmianie, która nie poddaje się systematyzacji, poza być może także skrajnie sztucznym tworem. Niejako nadrzędną instancją obejmującą całość psyche człowieka jest jaźń, czyli obraz, imago pełni bytu psychicznego człowieka, który zawiera w sobie wymienione archetypy ego, persony, cienia, animusa, animy. Opisane pokrótce składowe psyche są archetypowe i z tego powodu dość podobnie funkcjonują w psychologii wszystkich ludzi. Jung wyjaśniał, że tak jak ciała ludzi są porównywalnie zbudowane, tak również funkcjonuje psychika, gdyż instynkty oraz archetypy są najgłębszymi wzorcami ludzkich zachowań, algorytmów i schematów.
Oczywiście zachodzą drobne różnice kulturowe, jednak tacy badacze jak Joseph Campbell odnajdywali rozliczne przekazy, opowieści, mity, które w różnych wydaniach, w odmiennych obrazach czy kolorach opowiadały generalnie o tym samym i pełne były analogicznych motywów we wszystkich kulturach świata. Z jednej strony jest zadziwiające, a z drugiej oczywiste, że mity i baśnie od pradawnych czasów są i były wspólnym dziedzictwem oraz snem i śnieniem ludzkości w wymiarze kolektywnym. Tę uniwersalną jedność w różnorodności procesu indywiduacji Joseph Campbell nazwał bohaterem o tysiącu twarzy, który znajduje się w podróży bohatera. Innymi słowy, jest to jeden zasadniczy lub dominujący motyw pokazywany w tysiącu odmian, odsłon oraz przebrań, i to często w sytuacjach, gdzie nie istniała żadna możliwość importu idei przy okazji wędrówki ludów. Marzenia senne danej osoby może mieć wymiar głównie indywidualny czy subiektywny, jednak mit, baśń czy bajkę należy traktować jako wspólny sen całej społeczności, plemienia, kraju, a nawet kontynentu. Tutaj trafiamy na ogromnie ważne odkrycie Junga mówiące o tym, że cień posiada wymiar zarówno jednostkowy, podobnie jak kompleks, projekcja, fantazja czy sen, jak i zbiorowy, kolektywny, czyli archetypowy. Ten obszar opisują kompleksy kulturowe, baśnie, mity, sztuka, synchroniczności, wspólne doświadczenia, przeżycia, a także zaskakujące, nieraz wstydliwe i niespodziewane działania całej zbiorowości. W 1917 roku w pracy o psychologii nieświadomości Jung opisuje cień jako innego w nas. Inny kojarzy się z określonymi i opisanymi uprzedzeniami społecznymi, ale także ze sztuką. Twórczość filmowa, a to współczesne bajki i baśnie. W tym kontekście przypomina mi się film Alien, czyli dosłownie obcy, ale także inna postać z filmu Predator, który przyleciał z innej planety, wyglądał zupełnie inaczej niż ludzie i miał trudne relacje z herosem naszego świata, granym w tym filmie przez Arnolda Schwarzeneggera. Obie filmowe postaci to archetypowy, czyli także mitologiczny obraz innego, obcego, rzutowany na zewnątrz i to bardzo daleko, bo przybywa on aż z kosmosu. Jakże przepastna głębia i odległość, lub po wylądowaniu z dżungli. Zarówno kosmos, jak i dżungla to symbole i obrazy nieświadomości.
Jednak przede wszystkim jest to ów inny w nas. Zgodnie z definicją Junga. Postać z obszaru cienia uosabia sobą wszystko, czego podmiot nie uznaje, a co jednak w sposób ciągły, pośrednio lub bezpośrednio na niego napiera lub wdziera się do nieświadomości, w tym również mniej wartościowe cechy charakteru oraz wszelkie inne tendencje, z którymi nie może się pogodzić. I tu ważna uwaga. Dość powszechne jest zrozumienie, że cień to są zasadniczo negatywnie, dość negatywne, ciemne, bo nieoświetlone strony czy cechy charakteru i tak dalej. Nic podobnego. To tylko połowa prawdy, czyli półprawda, którą dalej wyprostujemy.